Hej, dzisiaj robimy zakupy w galerii. Po co by tutaj kupić? Najpierw wezmę koszyk na zakupy. A i koszyku, koszyku. Zostałeś ostatni. Czekałeś pewnie na mnie. Pójdziemy zobaczyć, co tutaj jest. O, zdjęcia. Nie wiem, co sobie robić zdjęć. Wow, oby tu był jakiś różowy. Wszystko różowe. Nawet telefon oby był różowy. Może być nawet jakiś. Dobra, ja już się chyba zastanawiam sobie. Ten telefon, tablet, żabkowy rysik, yy, jeszcze taki laptop sobie kupię. Mikrofon, no, mikrofon może nie będę kupować. No stówka. Mm, jakie fajne to. Biorę. Yy, ile pani się należy? Proszę poczekać chwilkę. Mhm. Proszę bardzo. Dobra. O, ja tak sobie zrobię. Ping, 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 ping. Tik pieniądz, tik pieniądz. Jakieś może ładne kwiaty by kupił. Okej. Tą donicę piękną i ten bukiet pięknych kwiatów. Ile się panu nale... Ile tu się należy? Proszę, proszę. Moja karta. Tik. Dobra. Bo jeszcze sobie więcej nakasuję. Teraz na drugie piętro, prawda? Więc. Okej. Sobie zrobimy ostatnie takie szybkie zakupy na górze, bo muszę przecież jeszcze wszystko zapłacić, a to troszkę dużo czasu zajmuje. Hem, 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 hem. Dobra. Sobie po prostu kupię tą, tą, zapłacę. Okej. Wow, kupuję kosmetyki. Dobra, kupię wszystkie kosmetyki. To będzie mnie trochę dużo kosztowało, no ale trudno. Jeszcze to. I wszystkie te płyny. Albo jeszcze różowy kremik.
Różowy taki kremik. I ten lakier do paznokci. I sobie na szybko pójdziemy na górę jeszcze. Zobaczcie, co tam jest na trzecim piętrze. Okej, tutaj. O, jakieś pyszne jedzonka. No, i jeszcze chyba pójdę na szybko do toalety. Dobra. Jestem. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Pa!